Swój dzień zaczynam od aktywności fizycznej. W końcu jestem w domu. Hejka, nazywam się Igor. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak wygląda mój dzień w amerykańskim liceum online w J D J iOS. Jak widzicie, swój dzień zaczynam od aktywności fizycznej. Jest to najczęściej bieganie lub spacer. E, Dzisiaj akurat wybrałem spacer z tego powodu, że na bieganie jest jeszcze trochę za zimno. Muszę Wam powiedzieć, że taki poranny, nawet krótki spacer niesamowicie pomaga mi na resztę dnia. Daje mi motywację, pomaga mi się skupić, pomaga mi w koncentracji i nadaje po prostu taki pozytywny rytm mojemu dniu. Także staram się codziennie chociaż taką krótką aktywność fizyczną umieścić w ciągu swojego dnia. Jak widzicie, wróciłem już ze spaceru i od razu po powrocie idę się już pakować swoje rzeczy do plecaka, bo będę jechać do miasta. Mam załatwić dzisiaj sporo rzeczy związanych z moimi projektami, także zabiorę Was ze sobą. Ja już dojechałem, teraz idę do, e, już bezpośrednio do instruktora na jazdy, bo zdaję prawo jazdy. Później mam zaplanowane spotkanie e, na temat mojego, e, w następnym miesiącu robię projekt charytatywny, gdzie będziemy sprzedawać własno, własnoręcznie robione rzeczy na rzecz chorych na raka. Także później idę na spotkanie, a później pewnie pójdę coś zjeść. Dobra, ja już jestem po jazdach. Powiem wam szczerze, że to był pierwszy raz, kiedy prowadziłem auto, ale wszystko się udało. Wyjechaliśmy nawet na miasto, co byłem zdziwiony, bo myślałem, że pierwsze jazdy to będą tylko na jakimś parkingu czy coś takiego, ale wyjechaliśmy i powiem wam, że nie było w sumie tak źle. E, teraz idę do spotkania.
Dobra, ja już jestem po spotkaniu. Teraz idę szybko coś zjeść, coś trochę popracuję też, zrobię szkołę, popiszę na maile. Dobra, ja już zamówiłem, jestem w restauracji. Teraz trochę popracuję i będę się już szykować do domu, bo w domu mam jeszcze sporo rzeczy do zrobienia, mam jeszcze sporo nauki. W końcu jestem w domu. Dzień był dość intensywny, sporo biegania i załatwiania różnych spraw. Teraz mam w końcu moment dla siebie. Mimo że uczę się zdalnie, mimo że nie chodzę fizycznie do szkoły, to każdy dzień to nadal obowiązki, lekcje, notatki, czytania, czy po prostu jakieś zadania do zrobienia. Teraz wszystko zależy ode mnie. Od tego, jak sobie wszystko zaplanuję, jak się zmotywuję i jak bardzo mi się będzie chciało. Dzisiaj będę siedzieć nad S A T, więc czeka mnie trochę roboty. Będę robić notatki, powtarzać słownictwo i ogarniać matmę. Także bez przedłużania zaczynamy się uczyć. Dobra, skończyłem się właśnie uczyć, teraz sobie zrobię jakąś przerwę, pewnie coś obejrzę, a później mam jeszcze plan znowu coś porobić do szkoły.
To by było na tyle. Mam nadzieję, że udało mi się chociaż trochę pokazać Wam, jak wygląda taki zwykły dzień w amerykańskim liceum online. Dla mnie to codzienność, ale wiem, że dla wielu z Was to coś zupełnie nowego. Dzięki za ten wspólny czas i do usłyszenia następnym razem.